Elos, Elos, Morciadelos. Ym, tutaj nagrywamy dzisiaj standoffa. Łusak mnie zaprasza. Yy, napiszę mu. Nie. Mm, nagrywam. Recording. Yy, to był odcinek po angielsku. I'm, I'm, kurde. English to Pro. O Boże, gwiazdka. I'm recording video. Biedo. <laughs> Dobra, nieważne. A tutaj sobie kupiłem, kupiłem sobie to dwa razy po osiem złotych stuwa. To takie ładne skinki tutaj teraz mam. Epickie. But i, i, it's in Polish. Dobra. Dobra, napisałem mu, że mam tu po polsku na temat Star Treka do Bigla. Na razie tylko trzy flagi, bo mało gram. Yy, Okej. Okay. Łusat, fajny ziomek. Fajnie się z nim gra. Mieliśmy już wojnę klanów, spoczko, spoczko, wszystko. Już trzydziesty szósty level, wyekspiłem się na maksa. Dobra, idziemy może na defuza. To będzie ścina. Bo ostatnie jeden gigabajt mi zajęło nagranie. Jak będziemy ścinać to serię, ale mi się popsuł mikrofon, słuchawka i teraz muszę używać tego w telefonie. I czasem będę zasłaniał palcami, bo, bo jak gram, to też mam z jednej strony kucenie, a z drugiej strzelanie i jeszcze muszę obracać kamerą, więc... Zapomniałem powiedzieć, że mi się sam z siebie standoff odinstalował i teraz mam takie gówno jakieś. Już myślałem, że będę miał ten od nowa w ogóle całe sterowanie. Ale ja miałem po prostu ten, yy, mi pisało, jak grać i śmiesznie w sumie wyszło i nauczyłem się też momentu kobry. Halo? To było epickie. Tak, to jest moment kobry, że ciągle kucam praktycznie i strzelam. Tu mi gdzieś chodzą. Halo, kurde, mi przywalił. Jezu! Jezusie Chrystusie. Dobrze, to, to tylko rozgrzewka. Jezus, jeszcze mi zabrakło amunicji. Halo? Mamy tego samego skina co ja? Podgłośnie się, żebym lepiej słyszał wrogów. Mm. Easy. Easy peasy lemon squeezy.
Takim sposobem na dobro... O Boże, wziąłem sobie U S P, dobra, nieważne, chciałem skina pokazać. Takim fajnym sposobem, o Boże, ruskie. Fajnym sposobem na gra jest zawsze celowanie w głowę, jak się gdzieś wychodzi, bo najłatwiej wtedy zrobić heada. Mm, ale mi nie zawsze to wychodzi. Jeszcze muszę sobie nad aimem poćwiczyć. No ale już gram bardzo dobrze. Jeszcze lepiej nawet A W M-em. Boże, powiadomienia muszę sobie w końcu włączyć. O Jezus. Wiedziałem, że już nie mam szans. Jakiś typ się nazywa <laughs> naprawdę Era Reaper. Dobra, już wiedziałem, że nie mam szans. Słyszałem ich, ale się już poddałem, bo... O, ma tego samego skina co ja, fajnie. To już pominę. Dobra, tutaj typek y, walczy z nim, więc plantowali bombę. Ich jest cztery, on jest jeden, nie ma szans, typek. Idą mu jeszcze plery. No i ma lagi, więc przegrana. Zero fragów, ja... Co on robi? Ile on ma pingu? czterysta, ja. Się nie dziwię, że strzela w ścianę. No dobra, koniec tego. Kupuję sobie mojego chyba najlepszego, prawie najlepszego skina. O tak, Cyberpunk. Czy jakoś tak, już nie pamiętam, no. Te nazwy są czasami trudne. Tutaj akurat movement kobiet do tej broni się nie przydaje. Ale warto z nią kłócać, jak się nią strzela. Wtedy jest praktycznie ciągle trafiasz. Boże, Jezuse! Jezuse! Jezus, jeszcze z góry tam. Co on tam próbuje zrobić? Dobra, tu już nie miałem szans. Byłem obity, a miałem jeszcze sto H P w dodatku. Dobra, tu już wygrałem. Elo, dobra. Easy peasy lemon squeezy. Dobra, dobra. Kto coś tam po rusku piszą? O Jezus. Jak ja ruskiego nie umiem w ogóle. Jedyne co umiem z języka ruskiego to tylko cześć. W sumie dużo grałem kiedyś w C S z ruskim, tylko praktycznie, bo mi się nie łączyło z y, europejskimi serwerami. Miałem przez parę dni C S G O. Tam też kiedyś grałem, ale mało grałem w C S G O, wolałem Source. I nadal mam Source'a i gram sobie. O Jezus. Agresorzy jacyś.
Kurde, czemu ja nie słyszałem, że mi plery idą? Tachoc jakiś, kurde, ruski. Ruski. Ruski typek. What the fuck? Naprawdę, on jest aż takim nubem, że ich chyba nawet nie widział. O Boże, jeszcze ukradli komuś skina. Co za biedaki. No nie, jeszcze mnie nie stać. Dobra, hardcore, gram z tym. No i tak nie umiem bardzo dobrze grać. Wiem, że umrę od razu jak wyjdę, bo pewnie będą wcelowani gdzieś. Ale może nie będzie aż tak źle. Tutaj moment kobiety się chyba nie przyda. O, wiedziałem, że będą wcelowani. No wiedziałem. Jakie chamy. Mogliby raz nie kampić. I znowu ten ta ukradł mi skina, kupek jeden. No jaki. Dobra, elo, idę do tera, bo i tak nas jest więcej i będzie teraz równo przynajmniej. Ja jestem w wygranym teamie. O Boże, piszę teraz. O kurde, nie piszcie. No. W ogóle jeszcze tutaj się tak e, rozmawiałem z takim youtuberem Maxugiem i on się zgodził. O kurde, myślałem, że jest przeciwnik lol. On się zgodził, żebyśmy pograli, a na razie nie ma go w domu i jeszcze nie wiem, czy będzie miał siłę, ale jeśli, jeśli będzie miał siłę, to razem może coś nawet nagramy, jak damy radę. No ogólnie spoko youtuber. Niedawno go poznałem jeszcze. Taki afker. O, teraz nas jest więcej. Dobra. Okej. To sobie kupię tego granata. Oni nigdy nie idą przez A, więc jest takie... U, jak się spojrzeli na tą bombę, jak na moje skiny.
Dance, dance to the dead, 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 dead.
Hehe. Dobra. A, rzucę sobie te granata, nie wiem po co. Może mnie nie zrani? O, nie zrani mnie. Co za magia? Idą, idą, nie idą? Chyba nie idą. Dobra. Ich typy przegrywają. To będzie pierwszy proflagi. No jaki złodziej fragów. No patrzcie. O dobra, odszedł ktoś. E, laga. Laga miałem trochę. Ale ok. Będę musiał sobie trochę ustawienia chyba zmienić, jak będę nagrywał. Bo nagrywarka niszczy mi telefon. Hehe. Mój telefon zaraz wybuchnie. No dobra. Chyba nie są aż tak mądrzy, żeby kampić przy tym okienku. No wątpię, jak chyba nawet nie wiedzą, że jest droga na A. Nie wiem, ktoś idzie.
O Boże, jakie mam lagi. What the fuck? Co? Kiedy on wszystkich zabił? Co to było? To musiał jakiś triple killa chyba zrobić. Dobra, M K bierę. M K. Jedziemy z tym koksem. Weźmiesz skina? Typie? A dobra, ma jednego skinka. Już! Jedzie do mojego skina. Ale mam lagi. <laughs> O Boże, już myślałem, że weźmie tego skina, to byłby największy noob świata. No Boże. No, jeszcze mi się ekran zaciął, super. Głupi ekranie teraz tutaj. Nieważne. No jak? Kiedy? Gdzie? Co jak? Co tu napisali? A nas Fortnite? Okej, nie idę do jego lobby. O dobra, panie, teraz ich porobimy. Ten jeden sześć to się zmieni. Będzie na odwrót, teraz będzie sześć sześć. Albo, a, bo tutaj się jedynki już nie da. Ja powiedziałem nie na odwrót, ale się wyrówna. O, ten jeszcze kradzie mojego skina, super, zabiłem go. Ukradł mi skina, to go zabiłem. Elo. Kampi, kampi. Będzie świat dla mnie? Kurde, nie kampi. Że nie umiemy tak sobie grać jak u mnie. O, teraz ich jest więcej, no to mam przegraną, elo. Jestem najlepszy w teamie, elo. Jedna wygrana. Jak dla niego? Dla mnie powinno być. Ja miałem dwa fragi. On miał asystę. Co mi wygrał jako asystę? To za złodzieje głupie. Zawsze mi muszą kradnąć fragi. No, oczywiście ukradł mi skina. Albo jemu, temu przeciwnikowi. Tak to bym się nie obraził. W sumie to też mój skin w takim razie. O, bo przeciwnik mi ukradł. Jak on przy, ukradł swojemu temu przeciwnikowi, to też mój skin. Elo. Elo. Dobra, te typy już mnie wkurzyły. Elo, ja wszystkich zabiłem. Ace, Elo, M V P Ace, wszystko. Dobra, te typy już nie mają szans. Mogą już wywalać swoje bronie. I pisać G G. <laughs> Oni już stoją, wiedzą, co się będzie zaraz działo. Elo, nikt nie idzie? Chyba nikt. To może iść ktoś tutaj? Chyba nie idą, się mnie przestraszyli może. Elo, a nas Fortnite. O, dołączył.
O kurde. Player nam idą. O tu. Dobra, elo. Tu już musi być dla mnie gwiazdka. Dla mnie. Tak,
Dance, dance to the dead, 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 dead.
zabiłem znowu wszystkich. <laughs> Wszystkich rozwalam. O, miałem tego skina. Nadal go mam. Teraz mam jeszcze Scratcha. Bo mi się wylosował ze skrzynki, na którą zużyłem sto golda. Już tak chciałem kosa. Chcę w ogóle zrobić opening. Opening tych skrzynek za stówę. Na urodziny sobie kupię trzy karty podarunkowe na sto pięćdziesiąt. I kupię sobie kosa w sumie. Jezus! O, ale fail. O, ma tego skina, samego skina co ja, fajnie. Grand Prixa. A dobra, to mam przegraną. Chyba już w ogóle cały mecz mam przegrany. Co on robi? Co to było? Co on robi? Że on przybierze na granatę? Naprawdę, co on robi? What the fuck? Co on odwala? What the fuck? Naprawdę, co on robi? Na B, typie. Dawaj. Albo nie na B. Nie, na B. Dawaj, dasz radę. Musisz to wygrać. Musisz to wygrać. Mamy jeszcze dwie rundy do przegrania. Nie może... Boże, co za... Ja. Naprawdę, aż są takie noby. Dwóch typów z takim samym awatarem, no dobra. Nie wiem, jak można tak słabo grać, że... What the fuck. Ma się opóźnienie o dziesięć lat. W sensie, że ktoś wybiega, a wy reagujecie trzydzieści sekund później. Super flash. Aha. Idealny, na pewno się po coś przydał. Przydał się po to, żeby przeciwnicy wiedzieli, gdzie jestem. Dobra, wiem, że on mógł zabić, mógł mnie zabić. Ale ja mu pójdę na plery teraz. Jak? sześćdziesiąt trzy obrażenia, what the fuck. Dawaj, zabierz. Dobrze, rozbrój bombę, szybko. Nie idź po skina, dał, nie? Nie idź po skina, dał, nie? Musisz to wygrać. Dobra. Przynajmniej w taki sposób wygraliśmy. Że po prostu rozbroił szybciej niż inni. Ja tak te, też często robiłem. Dobra, jeszcze mamy jakiekolwiek szanse. Jeśli teraz przegramy, to jest oj. To mamy już przegraną w ogóle. Dobra, nie, teraz też musimy wygrać. Nie ma bata, musimy to wygrać.
Boże, ale słaby... A, granat! Ojoj. Elo, zemściłem się na ciebie. Jak? Same heady dostawał. Poza tym miałem jeszcze broń ze słabszym damage'em. Co? Ten typ był niewidzialny. Znowu jakieś niewidzialne typy. Co to ma być? Nie, no nie. Ile się już nagrywa?